Czy ktoś cię ostrzegł, że życie po osiemdziesiątce może zaskoczyć jak nieprzewidywalna piłka? Bo nawet najsilniejsze, najbardziej niezależne osoby bywają zaskoczone. W tym filmie zagłębiamy się w pięć trudnych i niespodziewanych prawd, których nikt nie unika po ukończeniu osiemdziesięciu lat. To nie są oczywiste zmiany fizyczne, ani wyniki badań medycznych. To głębsze przemiany, ciche zmiany w sposobie, w jaki ludzie cię traktują, w tym, jak postrzegasz czas, w tym, jak twoje wspomnienia zaczynają szeptać prawdy, których wcześniej nie zauważałeś. Niektóre z tych rzeczy mogłeś już poczuć, ale nie potrafiłeś ich nazwać. Inne mogą cię zaskoczyć, ale wszystkie mają jedną wspólną cechę. Kształtują sposób, w jaki przeżywamy starzenie się. Zostań z nami do końca, bo choć te zmiany mogą brzmieć surowo, zrozumienie ich może przynieść spokój, sens, a nawet nową siłę. Jest coś niezwykle budującego w nazwaniu tego, przez co przechodzisz i w uświadomieniu sobie, że nie jesteś w tym sam. Zaczynajmy. Po pierwsze, kurczący się świat relacji społecznych. Jedna z pierwszych rzeczy, które po cichu zaczynają się zmieniać po osiemdziesiątce, to zauważalne zmniejszenie twojego świata towarzyskiego. Wciąż możesz odbierać telefony, wciąż widujesz od czasu do czasu jakiegoś gościa, ale nie da się ukryć, że częstotliwość tych kontaktów się zmieniła, a co ważniejsze, zmieniło się też ich odczuwanie. To, co kiedyś było naturalnym rytmem przyjaźni i bliskości, teraz może wydawać się rozproszone, a nawet kruche. Przyjaciele wyprowadzają się, chorują albo odchodzą. Członkowie rodziny zajmują się własnym życiem. I zanim się obejrzysz, zaczynasz spędzać więcej godzin w ciszy niż w rozmowie. To nie jest gorycz, to szczerość. Po osiemdziesiątce wielu ludzi nie mówi o tym, jak trudne jest utrzymanie więzi. Zauważasz spadek liczby zaproszeń, coraz dłuższe przerwy między wizytami. I nawet jeśli nie jesteś osobą, która potrzebuje ciągłej obecności innych, ta nieobecność zaczyna mówić głośniej, niż się spodziewałeś. Możesz zauważyć, że częściej wspominasz nie tylko z nostalgii, ale jako sposób na zachowanie blisko siebie tych, na których ci zależy, nawet jeśli tylko w pamięci. Śmiech, który dzieliliście, codzienne rytuały, które kiedyś brałeś za pewnik, teraz stają się skarbami. Nie ma w tym nic złego. To nie oznaka słabości, ani nawet samotności w klasycznym znaczeniu. To po prostu cicha zmiana, przez którą przechodzi prawie każdy, ale nikt cię na nią nie przygotowuje. I właśnie dlatego pozostanie w emocjonalnym kontakcie ze sobą, ze swoją historią, a nawet z jedną czy dwiema osobami staje się ważniejsze niż kiedykolwiek. Bo gdy tłum się oddala, głębia zaledwie kilku prawdziwych relacji nabiera większego znaczenia niż kiedykolwiek wcześniej. Po drugie, jak drobne problemy zdrowotne stają się dużymi. Coś, co często zaskakuje ludzi w ich osiemdziesiątych latach życia, to fakt, że nawet niewielkie problemy zdrowotne przestają być drobnostkami. Małe przeziębienie trwa dłużej niż kiedyś. Siniak znika dopiero po tygodniach. Lekkie potknięcie, o którym wcześniej zapomniałbyś przed obiadem, może teraz skończyć się tygodniami w łóżku, rehabilitacją, a nawet operacją.
To nie tylko spowolnienie organizmu, to jego zdolność do regeneracji staje się mniej przewidywalna. Margines błędu się zmniejsza, a coś tak prostego jak zapomnienie o nawodnieniu albo pominięcie jednego posiłku potrafi rozregulować cały system. Nadal możesz czuć się silny i w wielu aspektach nadal jesteś, ale twoja odporność nie działa już w tle jak kiedyś. To, co kiedyś było automatyczne, teraz wymaga uwagi, troski i delikatności. I o tej zmianie rzadko się mówi. Przyjaciele, rodzina, nawet lekarz mogą ją bagatelizować lub sprowadzać do taka kolej rzeczy, ale ty wiesz lepiej. Czujesz ciężar każdej regeneracji. Widzisz, jak energia spada bardziej niż kiedyś. Wyzwanie nie dotyczy tylko ciała. To też wyzwanie psychiczne. Jest w tym frustracja. Poczucie, że twoje ciało już nie jest po twojej stronie tak jak kiedyś. A jeśli całe życie byłeś dumny ze swojej siły, aktywności czy niezależności, ta zmiana może wydawać się zdradą. Ale oto prawda. Ta świadomość to tak naprawdę siła. Gdy zaczniesz zauważać, jak reaguje twoje ciało, możesz się dostosować. Możesz zwolnić tempo, nie rezygnując. Możesz skupić się na tym, czego naprawdę potrzebujesz. Więcej odpoczynku, więcej nawodnienia, więcej wyrozumiałości wobec siebie. Ten etap życia nie polega na udowadnianiu czegokolwiek. Chodzi o ochronę siły, którą wciąż masz, przez to, że jej nie lekceważysz. A czasem najmocniejszą rzeczą, jaką możesz zrobić, jest pozwolić sobie na pełne wyzdrowienie. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te przemyślenia za wartościowe, napisz w komentarzu słowo dwa, żeby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, polecam to zrobić i kliknąć dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Wasze wsparcie pomaga nam dalej tworzyć wartościowe treści, które informują i inspirują. A teraz idźmy dalej. Po trzecie, cicha utrata widoczności w przestrzeniach społecznych. Jedną z najbardziej niepokojących zmian, które przychodzą po osiemdziesiątce, jest to, jak łatwo ludzie zaczynają cię pomijać. Nie z okrucieństwa, ale z powodu cichej zmiany kulturowej, o której nikt nie mówi. Wchodzisz do pokoju i energia już nie zmienia się tak jak kiedyś. Mówisz, a czasem inni wchodzą ci w słowo. Nie dlatego, że chcą cię zignorować, ale bo zakładają, że już skończyłeś. Możesz zauważyć, że częściej musisz coś powtarzać, dłużej czekasz, aż ktoś cię zauważy, albo po prostu czujesz się niewidzialny w większym gronie, nawet wśród rodziny. To doświadczenie to coś więcej niż bycie zignorowanym. To subtelne wymazywanie twojej obecności w świecie, który porusza się coraz szybciej i coraz bardziej koncentruje się na młodości. I niewiele osób jest na to przygotowanych. To może sprawiać wrażenie, że świat widzi twój wiek, zanim zobaczy ciebie. Jakby twoje historie, twoje myśli, twoja mądrość nagle miały mniejsze znaczenie, mimo że są bardziej prawdziwe niż kiedykolwiek. Żyłeś, przeżyłeś straty, kochałeś. A mimo to są chwile, gdy twoja obecność zdaje się przygaszona. Taka rzeczywistość może wywołać wiele emocji, smutek, frustrację, a nawet cichy rodzaj żałoby. Ale jest też siła w tym, by dostrzec tę zmianę taką, jaka jest. Nie jako odzwierciedlenie twojej wartości, ale jako odbicie kultury, która zapomina słuchać starszych. Nie jesteś niewidzialny. Świat może cię nie zauważać na pierwszy rzut oka, ale twój głos wciąż ma znaczenie. Ci, którzy poświęcą czas, by naprawdę cię dostrzec, by usiąść z tobą i wysłuchać twoich historii, poczuć twoje poczucie humoru, przeżyć z tobą wspomnienia, to ci, którzy się liczą. Oni słuchają, nawet jeśli potrzebują chwili, by się pochylić i naprawdę usłyszeć. Więc nie wycofuj się. Nie pozwól, by cisza cię zdefiniowała. Dziel się tym, co przeżyłeś, co przetrwałeś. Bądź tą cichą siłą, która przypomina ludziom, czym naprawdę jest godność, głębia i wytrwałość. Może nie zawsze jesteś najgłośniejszy w pokoju, ale jesteś najbardziej doświadczony, a to ma większą moc, niż większość zdaje sobie sprawę. Po czwarte, zawężenie codziennego życia. Jedną z najtrudniejszych rzeczy związanych ze starzeniem się po osiemdziesiątce nie jest tylko to, co dzieje się wewnątrz ciała. Chodzi o to, co po cichu znika na zewnątrz. Twój świat, niegdyś pełen ruchu, znajomych twarzy i miejsc, zaczyna się kurczyć. Nie od razu, ale kawałek po kawałku. Możesz zauważyć, że wychodzisz z domu coraz rzadziej. Nie dlatego, że nie chcesz, ale dlatego, że wszystko wydaje się dalej, trudniejsze, bardziej męczące. Przyjaciele, którzy kiedyś wpadali z wizytą, przeprowadzają się, chorują albo odchodzą. Zmieniają się sąsiedzi, ulubione restauracje się zamykają. Twój świat się nie rozpada, on się łagodnie zwęża. Towarzyszy temu emocjonalny ciężar. Samotność początkowo może przypominać cichy szum w tle, po prostu trochę więcej ciszy tu i tam. Ale z czasem staje się coraz bardziej odczuwalna. Nawet dla najbardziej niezależnych dusz jest coś dezorientującego w tym, że to, co kiedyś było tak znajome, powoli znika z zasięgu. A jednak jest coś potężnego w nazwaniu tego stanu, w uświadomieniu sobie, że to, co czujesz, to nie słabość, to żałoba. To naturalny smutek związany z zamykaniem kolejnych rozdziałów życia. To nie znaczy, że się poddałeś. To znaczy, że ci zależało. Ale oto prawda. Nawet jeśli stary świat się kurczy, nowy wciąż może się rozrastać. Ta ekspansja nie musi polegać na podróżach czy wielkich wydarzeniach. Może przyjść z głębi nowej rozmowy, z przyjaźni z kimś młodszym, z dzielenia się swoimi historiami w sposób, w jaki nigdy wcześniej tego nie robiłeś. Świat nie musi być szeroki, by był pełen znaczenia. Musi po prostu być żywy. Zadzwoń do tego przyjaciela, nawet jeśli mieszka daleko. Dołącz do klubu książki, nawet jeśli to grupa online. Przejdź się kawałek, nawet jeśli tylko wokół bloku. Twój świat może wyglądać inaczej, ale to nie znaczy, że się skończył. On się zmienia i nadal jest w nim miejsce, mnóstwo miejsca na radość, śmiech i bliskość.
Jeśli wciąż oglądasz ten film i uważasz te refleksje za wartościowe, zostaw komentarz z napisem cztery, żeby dać znać, że jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybowałeś, polecam to zrobić i włączyć powiadomienia, by nie przegapić kolejnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam nadal tworzyć dobre treści, które informują i inspirują. A teraz przejdźmy dalej. Po piąte, nieprzewidywalność własnego ciała. Po osiemdziesiątce twoje ciało zaczyna wysyłać mieszane sygnały. I to często w najgorszym możliwym momencie. Pewnego dnia budzisz się, czujesz się klarowny, stabilny na nogach, silny jak nigdy. Następnego dnia jesteś wolniejszy, bardziej zamglony, nie wiesz, czemu twoje kolana nie chcą współpracować, albo dlaczego twoje dłonie nie potrafią już chwycić kubka z kawą, tak jak dawniej. To, co najbardziej frustruje, to nie tylko fizyczne niedogodności, to poczucie zdrady. Przecież mieszkałeś w tym ciele całe życie, ufałeś mu, a ono nagle zaczyna zmieniać zasady. Bez ostrzeżenia, bez wyjaśnienia. Planujesz poranny spacer, a nagle czujesz falę zmęczenia, której się nie spodziewałeś. Schylasz się, by zawiązać sznurowadło i orientujesz się, że powrót do pozycji stojącej zajmuje więcej czasu. Albo zaskakuje cię zawroty głowy, sztywność, dziwne drętwienie, które znika równie szybko, jak się pojawiło. I właśnie to jest istotne. Nikt o tym nie mówi. Ta nieprzewidywalność odbiera nie tylko sprawność ruchową, ale też pewność siebie. Nagle zaczynasz się zastanawiać dwa razy, zanim gdzieś wyjdziesz. Nie dlatego, że nie możesz, ale dlatego, że nie wiesz, co zrobi twoje ciało. Ta niepewność może sprawić, że poczujesz się mniejszy, bardziej kruchy, a nawet ostrożniejszy w sytuacjach, w których kiedyś czułeś się pewnie. I to jest całkowicie zrozumiałe. Ale jeśli jest jakaś prawda, która może tu pomóc, to ta. Twoje ciało może nie być już tak niezawodne, ale twoja reakcja na to może być. Elastyczność staje się twoją nową siłą. Umiejętność dostosowania twoją tarczą. Uczysz się przygotowywać, dostosowywać tempo, dawać sobie przestrzeń, bez poddawania się. Zaczynasz uważniej słuchać siebie, odpoczywać, gdy trzeba, rozciągać się, rozmawiać z lekarzem. Nie tylko wtedy, gdy coś się dzieje, ale też by zrozumieć, jak wyprzedzać problemy. Bo wiedza, nawet w obliczu nieprzewidywalności, daje poczucie mocy. Więc choć twoje ciało może już nie być tak niezawodne jak dawniej, ty, ze swoją świadomością i doświadczeniem, wciąż masz kontrolę. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te refleksje za wartościowe, zostaw komentarz z napisem cztery, by dać znać, że jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybowałeś, polecam to zrobić i włączyć powiadomienia, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam nadal tworzyć dobre treści, które informują i inspirują. A teraz przejdźmy dalej. Końcowe przemyślenia. Przeszliśmy właśnie przez pięć trudnych prawd, które często ujawniają się po osiemdziesiątym roku życia. Każda z tych rzeczy zaskakuje na swój sposób i każda może po cichu zmienić sposób, w jaki doświadczamy świata.
Od coraz rzadszych kontaktów z bliskimi, po fizyczną nieprzewidywalność, która zjawia się wtedy, gdy najmniej się jej spodziewamy. Te zmiany potrafią naprawdę zaskoczyć. Ale oto prawda. Uznanie tych zmian nie oznacza poddania się starzeniu. To krok ku życiu z szeroko otwartymi oczami, po to, by przeżywać je pełniej, mądrzej i swobodniej. Co najbardziej zapadło Ci w pamięć? Która z tych pięciu prawd była Ci już znana z własnego doświadczenia? A może dotyczy kogoś bliskiego? Chcielibyśmy usłyszeć Twoją historię. Zostaw komentarz i podziel się jedną refleksją z dzisiejszego filmu oraz tym, jak planujesz na nią odpowiedzieć. Może to będzie odpuszczenie sobie poczucia winy, odnowienie kontaktu z kimś, z kim straciłeś więź, albo po prostu więcej życzliwości wobec własnego ciała. Twoja opowieść może być tą, która zainspiruje kogoś innego, bo w końcu starzenie się nie oznacza utraty wartości. To pogłębianie treści życia. I kiedy razem stawiamy czoła tym prawdom, wzmacniamy nie tylko siebie, ale i siebie nawzajem. Dziękujemy, że byliście dziś z nami. Chcielibyśmy poznać Wasze opinie. Zostaw komentarz i napisz, czego się dziś dowiedziałeś oraz jak zamierzasz to wykorzystać w swoim życiu. Twoje przemyślenia są dla nas ważne, więc nie wahaj się ich udostępnić. Czytanie Waszych komentarzy daje nam ogromną motywację i wsparcie. Jeśli ten film Ci się spodobał i był pomocny, zostaw polubienie, zasubskrybuj nasz kanał i udostępnij materiał. Twoje wsparcie pomaga nam dalej tworzyć wartościowe treści, które informują i inspirują. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.